A dobrze, kochani, zaraz będziemy sobie golić Pokerskiego, bo już trochę zarósł. Tutaj widzimy, że już malutki zasypia po treningu. Nie spocił się za bardzo, żebyśmy nie mieli problemu z goleniem, ale dzisiaj będziemy sobie golić nowym sprzęcikiem. Maszynką BONUM od firmy Aesculap. Podoba mi się bardzo strzyżenie maszynką. Przede wszystkim jest lekka w porównaniu do poprzedniej, co goliłyśmy Pokerskiego. Ona waży dziewięćset gram. No i cicha. Przede wszystkim jest cicha. Poziom hałasu to sześćdziesiąt pięć decybeli, czyli stosunkowo cicho. Po przekroczeniu pięćdziesięciu stopni Celsjusza ta maszynka automatycznie sama się wyłącza, czyli nie ma po prostu opcji przegrzania. Maszynka ma obrotów dwa i pół tysiąca na minutę. Czas pracy tej maszynki to jest osiemdziesiąt minut, a ładowania to tylko pięćdziesiąt pięć minut.